Dzisiaj jest bardzo ważny dzień, pierwszego czerwca, mecz z Toruniem, no i Dzień Dziecka. Z tej okazji w Parku Maszyn są sami mistrzowie. Przedstawię Wam teraz najmłodszych mistrzów świata w tym parku, czyli Leona i Hanię. Zapraszam. Jest z nami.
Hanna Tryka.
I Leon Pawlak.
Powiedzcie mi, w jakiej dyscyplinie zdobyliście Mistrzostwo Świata?
Udało nam się osiągnąć to osiągnięcie w tańcu towarzyskim, czyli w stylu latynoamerykańskim i standardowym.
A powiedzcie mi, w jakim wieku zdobyliście tak ważny tytuł?
Mistrzostwo świata udało nam się zdobyć w wieku ośmiu i dziewięciu lat, więc już bardzo wcześnie.
Wy musicie bardzo dużo podróżować z pewnością, na turnieje, na szkolenia. Tak samo jak nasi zawodnicy też bardzo dużo czasu spędzają w swoich busach. Powiedzcie mi, jakie w związku z tym macie trudności?
Trudności? Ja w sumie żadnych trudności, tylko największa trudność to połączyć to ze szkołą chyba.
A udaje wam się?
Tak, raz lepiej, gorzej, ale udaje się.
Ja uwielbiam podróżować, poznawać nowe miejsca i udaje mi się to wszystko połączyć ze szkołą i nie ma większych trudności.
Jak, jaki jest przepis, żeby być mistrzem świata? Co trzeba zrobić?
Trzeba przede wszystkim dużo trenować i słuchać się rad trenerów.
Jeszcze się dogadywać z partnerką i partnerem, bo bez tego to nie pójdzie.
A jak u was z tym dogadywaniem się? Bo nasz, nasi panowie podczas meczu jeżdżą w parach. Wy również jeździcie w parach. Wy również tańczycie w parach. Czy jest to łatwiejsze, czy jednak trudniejsze?
Znaczy uważam, że to jest trudne, choć da się to połączyć, ale to z- wymaga czasu też i cierpliwości.
A powiedzcie mi, czy znajdujecie jakieś wspólne cechy pomiędzy żużlem a tańcem towarzyskim?
Tak, ja znajduję na przykład jak tutaj panowie k- kierują motorem, to ja muszę kierować partnerką.
I jak ci wychodzi to kierowanie partnerką? Chyba po mistrzowsku, co?
No, bardzo dobrze, tak jak chłopakom zresztą, ale czasem zawodzi, to trzeba oddać motor do mechanika, partnerkę do trenerów. No i, i działa wszystko.
Czy macie jakiegoś ulubionego zawodnika żużlowego?
No chyba to byłby Bartosz Zmarzlik.
Ja lubię pana Zmarzlika, ale bardzo też lubię Dominika Kuberę. Zawsze jeździ do końca, nigdy się nie poddaje.
Czy mogłabym was prosić o zaprezentowanie krótkiego fragmentu tańca, bo jeszcze w parku maszyn tańców nie było.
No oczywiście.
Patrzcie, to się wydaje, że to jest takie zabudowane, takie ciężkie.
Nie, tak jak rower trochę wygląda.
Trochę jak rower, co? A wiecie, na jakim paliwie jeździ taki motocykl?
A nie wiem.
Jeździ na metanolu, to jest taki alkohol, ale taki, którego nie można spożywać. Zaraz.
A czy Dominik jest imprezowy i potrafi tańczyć? Brat chyba powinien wiedzieć coś na ten temat.
Imprezowy może nie, ale po, potrafi dobrze tańczyć.
Jaki był pana idol, kiedy zaczynał pan swoją przygodę z żużlem?
Jak, przy, jak zaczynałem, no to myślę, że na pewno to był Lee Adams, bo jeździł w Lesznie, ja chodziłem wtedy jako mały chłopiec, myślę, że byłem nawet w twoim wieku i chodziłem na trybuny i go oglądałem, więc Niestety nie miałem okazji jeździć z nim w, w, i ścierać się razem gdzieś tam w parkingu. A później byłem starszy, tym więcej podpatrywałem Jarka Hampela i tak zostało do dzisiaj.
A jakie jest dla pana największe osiągnięcie?
Zależy, czy indywidualne, czy, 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 czy drużynowe. No, drużynowo no to sporo medali Mistrzostw Polski, indywidualnie to wicemistrzostwo Polski, gdzieś tam poszczególne turnieje. Mistrzostwo Europy, Mistrzostwo Świata Juniorów, srebrny i brązowy medalista. Brakuje mi tylko złotego, ale już jestem już za stary, niestety tego nie zrobię. Więc trochę tego nazbierałem, ale, ale nie mam takiego jednego szczególnego, które, które, yy, które jest dla mnie jakby najważniejsze.
Tosia będzie moją pomocnicą. Mamy dla Was nie tylko pytania, ale jeszcze słodkości. Tosia, co mam, co przygotowaliśmy dla naszych kibiców?
Krówki.
Mm, co powiesz?
Krówki są przepyszne. Jak masz na imię i ile masz lat?
Antek i mam dziesięć lat.
Nazywam się Kuba i mam czternaście lat.
E, Marysia, dwanaście. Nazywam się Tosia, mam osiem lat. Nazywam się Alek i mam pięć lat.
Nazywam się Nikola i w tym roku będę mieć jedenaście.
Mam dziesięć lat i nazywam się Lena.
Nazywam się Lena i mam dziesięć lat.
E, trzynaście lat Hania.
Mam dziewięć lat i mam na imię Lena.
Oliwier, Antek, dziewięć, osiem.
Antek, dziewięć. Aniela i mam osiem lat.
Okej, a co jest fajniejsze? Oglądanie żużla w telewizji czy na żywo? I dlaczego?
Na żywo, bo jest bardziej fajne.
Na, na stadionie. Wolę tu i tu. Na stadionie, bo jest taka fajna atmosfera i można zjeść kiełbasę.
Jest super atmosfera i można najeść się popcornu za darmo.
Fajnie jest.
Fajnie są, co?
Ale są takie malutki.
Malutcy, no.
Jaki jest twój ulubiony żużlowiec? Yy, Zmarzlik i Dominik Kubera.
Zmarzlik.
Zmarzlik i Bańbor. Cierniak. Wszyscy są moimi ulubionymi.
Mati.
Zmarzlik.
Ty Dominik Kubera. Dominik.
E, Dominik Kubera.
Fredrik Lindgren.
Zmarzlik. Dominik Kubera. Bańbor. E, Bartosz Zmarzlik.
Zmarzlik. Kubera.
E, Zmarzlik. Ja nie znam. To krzyknijcie, kto wygra mecz.
Moto!
Motor!
Motor! Motor! Motor! Ile razy byłaś na meczu motoru? Oj, dużo. Jeden. To będzie mój pierwszy raz. Nie umiem zliczyć. Już dużo razy.
No tak częściej.
Jaką supermoc byś dała zawodnikowi? Niezniszczalność. Szybkie jeżdżenie. Szybkość.
Szybkość. Szybkość. A ty? Też. Piąteczka. Tosia, dziękuję bardzo. Uda. I miła. Piątka.
Z dziewczynami idziemy odpocząć i coś może pooglądamy.
Dzisiejszy Dzień Dziecka uważam za bardzo udany. Nasi zawodnicy mogą wychodzić z parku maszyn tanecznym krokiem, a najmłodsi kibice dostali trochę cukru, mają pomalowane twarze i mogli spróbować pysznej waty cukrowej. Do zobaczenia na kolejnym meczu.